Dzień dobry. Zaczniemy dzisiaj od łodzi. Kilka dni temu spada zblocze z żurawia. Niewielki ładunek, bo szalunek tylko, tam 30 czy 60 plus ewentualna waga zblocza, więc to nie powinno spaść. Nic nikomu się nie dzieje, bo akurat chłopaki schodzą na przerwę. Oczywiście w internecie pojawiają się pierwsze zdjęcia, które jakby opublikowałem i no dochodzimy, co było przyczyną. Dzisiaj materiał filmowy za chwilę tu wstawię. Z budowy przyjeżdżają konserwatorzy, oglądają. No niestety lina jest ucięta. Nie pęknięta, tylko ucięta. Istnieje także mail na budowie, który był takim zaznaczeniem, że informowano operatora o tym, iż coś dzieje się z liną. W tym momencie mogła być ta informacja jakby zlekceważona troszeczkę <clears throat> i dobrze by było przypomnieć Wam wszystkim o tym, co było mówione na pierwszych moich filmach, które jakby publikowałem, o tym, jak inspekcja żurawia po wejściu do pracy. Ja rozumiem, że na przykład macie na siódmą, to o siódmej już macie być w kabinie, ale jednak inspekcję musicie zrobić. Samo to wchodzenie po wieży żurawia to też jest nasza praca. Dlaczego? Wtedy oglądamy, czy wszystkie zawleczki są, czy coś się nie zmieniło, czy jakichś pęknięć nie zauważymy. Ale także oglądamy liny. Liny można jakby co jakiś czas też sprawdzić i nasmarować. Operatorowi nic się nie stanie, jak to zrobi, ale inspekcja powinna być. I tak samo inspekcja codzienna. Ja rozumiem, że są takie sytuacje i też było o tym mówione, że jeżeli zimą mamy przymrozki, to może nam tą linę zmrozić i możemy ją właśnie uszkodzić. Dlatego pierwszy ruch zimą wykonujemy do góry i do siebie. Dlatego też tłumaczyłem, że zblocze nie powinno być całkowicie przy jajcach, tylko odstawione od siebie i odstawione od tak zwanej krańcówki. Krańcówka to dojeżdżamy zbloczem do góry i ono się samo zatrzymuje. To ustawia Wam pan konserwator. Ale dodatkowo zostawiamy margines błędu, czyli jakiś metr, załóżmy, żeby właśnie zimą pierwszy ruch wykonać do siebie i do góry. <clears throat> Jeżeli tego nie zrobimy, to lina może w drugą stronę, opuszczając się, za bardzo się poluźnić i wyskoczyć z tego naszego bębenka. Jak wyskoczy z tego bębenka i później pracuje, to możemy ją właśnie albo uszkodzić, albo urwać. Materiał filmowy będzie za chwilę. Tu.
Równiuteńko ucięta, kurwa, zgilotynowana, no. Obcięło ją. Ona się nie zerwała, tylko ją, kurwa, obcięło. Jak chuj.
A nie doszło do końca.
Nie skończyła się lina na bębnie, tylko się pokołtuniła.
Aj.
A teraz sprawa z dziś. Mamy dziś wypadek. Może nie wypadek, ale po prostu śmierć operatora. Zespół strażaków był na miejscu i po prostu stwierdzono zgon. Tak, jak w pierwszym przypadku z Łodzi, jakaś taka konwersacja, czy po prostu kontakt z pośrednikami był miły i przyjemny. Pozdrawiam panów. Można było się wszystkiego dowiedzieć. Tak tu niestety jest coś takiego jak opryskliwość. Ja rozumiem, że jeżeli ja przedstawię siebie, to mogę na niektórych działać nerwowo, <laughs> ale jeżeli na przykład proszę o pozostawienie dla rodziny kontaktu, bo jeżeli operator zmarł z przyczyn naturalnych, to dobrze by było, jak pamiętam, też robiliśmy takie akcje, że wspieraliśmy albo chociaż pomagaliśmy, staraliśmy się pomóc rodzinie. <clears throat> Jeżeli operator ją ma. Na przykład w Katowicach było tak, że ten operator, który zamarzł, rodziny nie miał. No ale dobrze, jeżeli ja chcę zostawić numer swój do telefonu, czy dla kontaktu dla rodziny, nie trzeba mi go udostępniać, bo oczywiście może być RODO i ktoś się może bać, ale w tym przypadku, <clears throat> jeżeli jest, mówię, opryskliwość, to coś tam musi być na rzeczy. Skoro na rzeczy, to jeżeli jest kontrola na tej budowie, bo dotyczyło to śmierci operatora, no to Państwowa Inspekcja Pracy też chyba tam zajrzy. No i wtedy jedziemy. <clears throat> Jaka umowa, legalna umowa, godziny, czy wszystko podpisane i jechane z takim. Bo skoro w tą stronę jest wykazywana jakaś pozytywna inicjatywa, a spotykamy się z czymś takim, no to teraz rolą Państwowej Inspekcji Pracy tak czy siak jest sprawdzenie tego wszystkiego, ale tu zagłębiłbym się jeszcze bardziej. Ja rozumiem, że im bardziej w las, czyli jakaś budowa gdzieś pod lasem lub w terenie, gdzie nie jest miasto, to mogą się dziać różne rzeczy. Zatem mieliśmy już taki przypadek bodajże z 2 lata temu. Gdzieś tu u mnie na północy. Po prostu operator dostał udaru, no i nie miał umowy. No i teraz rodzina ma problem, bo nie miał ubezpieczenia. Jak było w tym przypadku? Zobaczymy, rozpytamy. Wiecie coś więcej? Zapraszam na priv. Najwyżej się dogra film, jak to było faktycznie, skoro od pośrednika dowiedzieć się nie można. A to powinno być troszeczkę w jego kwestii, bo jeżeli cokolwiek się stało i mówię, można pomóc.